Z Ewangelii według świętego Łukasza. Dla Elżbiety nadszedł czas rozwiązania i urodziła syna. Gdy jej sąsiedzi i krewni usłyszeli, że Pan okazał jej tak wielkie miłosierdzie, cieszyli się razem z nią. Ósmego dnia przyszli, aby obrzezać dziecię i chcieli mu dać imię jego ojca Zachariasza. Ale matka jego odpowiedziała: nie, natomiast ma otrzymać imię Jan. Odrzekli jej: nie ma nikogo w twoim rodzie, kto by nosił to imię. Pytali więc na migi jego ojca, jakby chciał go nazwać. On zażądał tabliczki i napisał: Jan będzie mu na imię. I zdumiewali się wszyscy. A natychmiast otworzyły się jego usta i rozwiązał się język. I mówił, błogosławiąc Boga. Wtedy strach padł na wszystkich ich sąsiadów. W całej górskiej krainie Judei rozpowiadano o tym wszystkim, co się zdarzyło. A wszyscy, którzy o tym słyszeli, brali to sobie do serca i pytali, kimże będzie to dziecię? Bo istotnie ręka Pańska była z nim. Przedostatni dzień naszego oczekiwania, naszego przygotowania się na spotkanie, bo czas Adwentu jest czasem oczekiwania, jest czasem przygotowywania się do spotkania, tego najważniejszego spotkania naszego życia. Dzisiaj słyszymy, że dla Elżbiety nadszedł czas rozwiązania. Co rozwiązuje ten Adwent w moim życiu? Warto by sobie już postawić takie pytanie i na nie odpowiedzieć. Zachariasz pod wpływem tego, że ujrzał wcześniej zapowiedziany znak, przemawia, rozwiązuje się jego język, otwierają się usta i pewnie w jakiś sposób też przemienia się jego umysł. To mogą być owoce naszego Adwentu, jeżeli rzeczywiście postawimy na przygotowanie się do spotkania Chrystusa. A pierwsze czytanie mówi dzisiaj o tym, że Pan wysyła posłańca przed Tobą. Wiemy, że tym posłańcem jest Jan Chrzciciel, o tym mówi sam Jezus, wyjaśniając te słowa. Ale to każdy z nas, to ja. Mogę być, mam być posłańcem, który przygotowuje Jezusowi drogę, teren, ludzi na Jego powtórne przyjście. Najpierw muszę sam być przygotowany, a wtedy przy okazji mogę przygotowywać innych. I na to życzę powodzenia.